Cześć.
Cześć.
Cześć. Maciej.
No.
Za co, po co i do czego do dyrektora mamy iść?
Jak mamy? Chyba ty pójdziesz.
Ja pójdę, a nie ty?
No co ja?
Czyli to do dyrektora doszło?
Tak, doszło, ale co?
Co żeś odwalił?
Zaczynam się robić coraz sławniejszy.
Znaczy sławniejszy?
Sławniejszy.
Znaczy, mieliśmy na polski wymyślić jakiś wiersz taki osobisty.
No.
Stworzyć coś takiego, co się odnośnie szkoły, jakiś wiersz.
No.
No i?
No i ja stworzyłem.
Mhm.
Tylko on jest długi dosyć i po prostu zapisałem sobie go. Słuchajcie.
No.
Gdy upalny skwar ustąpił na rzecz wrześniowej aury, wraz z nią do życia powróciły dinozaury. Co jeden to straszniejszy, starszy i zmarszczony.
Ty z czego się cieszysz?
Każdy ma swój system przez ich wymyślony. Dzieci się ich boją i ich polityki, uczą nas te dranie i stawiają jedynki. Lecz i one się boją stwora na piedestale, siedzącego w swym loku, o wielki pryncypale. Lecz rządy ich się skończą, kres ery już nadciąga. Nie będą już nas nękać, gdy ktoś na teście ściąga. Raz śmiertelnik pewien zechciał wyjść poza schematy i prowadzić po swojemu lekcje i tematy. Mając po swej stronie armię zniewolonych, wyparł zło wszelakie, już nie będzie nikt wśród uczniów gnębionych.
Żebyś ty do nauki był taki zdolny, a nie do takich głupot jak teraz.
To ten śmiertelnik to kto to jest?
No ja!
A.